Gościem w Poznaniu.pl jest senator Marcin Bosacki. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
W czwartek 14 kwietnia delegacja Senatu Rzeczpospolitej dotarła do Ukrainy, do Kijowa. Senatorowie na własne oczy przekonali się o skutkach wojny w m.in. Buczy czy w Irpieniu. Panie senatorze, co zwróciło pana pierwszą uwagę po wjechaniu do zbombardowanych miast?
Dodam tylko, że to wspólna delegacja Senatów Polski i Czech i obaj marszałkowie obu senatów wystąpili potem pod wieczór na koniec dnia przed Werchowną Radą, czyli parlamentem ukraińskim w Kijowie. Natomiast rzeczywiście głównym celem wizyty było zapoznanie się z sytuacją w tych najbardziej w okolicach Kijowa zniszczonych miejscowościach, miastach i okazanie solidarności ich mieszkańcom. Bo rzeczywiście tam sytuacja po prawie półtora miesiącu okupacji rosyjskiej jest straszna. Myśmy byli w trzech miastach, w Irpieniu, w Buczy i w Borodziance, ale przejeżdżaliśmy przez kilkanaście innych małych miasteczek albo wsi. I właściwie oprócz jednej wioski w każdej miejscowości są ogromne zniszczenia i w większości z tych miejscowości, moim zdaniem, ponad połowa domów jest przynajmniej uszkodzona, wiele jest po prostu zrównanych z ziemią. I to jest pierwsza refleksja. Druga jest taka, że rozmowy z mieszkańcami są niezwykle trudne. To znaczy tam ludzie rzeczywiście mieszkali przez całe tygodnie w obawie o swoje życie, zdrowie, kobiety przed tym, żeby nie były zgwałcone. Starsi ludzie bali się wyjść na ulicę, bo można było zostać zastrzelonym tylko za to, że się pojawiło na ulicy, a akurat rosyjski żołnierz miał zły humor, albo był pijany może, albo na narkotykach, wszystko jedno. W każdym razie rzeczywiście było tak, że jak nam mówiono, zwłaszcza wieczorami, rosyjscy żołnierze w tych miejscowościach urządzali sobie polowania na ludzi, którzy się pojawiali, którzy śmieli wychynąć ze swoich piwnic z reguły albo innych skrytek.
Na pewno są to straszne, traumatyczne przeżycia dla tych ludzi. A proszę powiedzieć, jak zachowują się teraz, kiedy już, no miejmy nadzieję, to największe zagrożenie przeszło?
To jest różnie. Na przykład w Borodziance, to jest takie miasteczko na drodze z Kijowa do Warszawy, jakieś 50 kilometrów od Kijowa.
Tam już widać w wielu miejscach odbudowę, a przynajmniej sprzątanie, bo część z tych budynków trzeba rozebrać, żeby na ich miejscach postawić nowe. Ale już się w wielu miejscach sprząta gruz, szkło, rozbite okna, metal, wozy bojowe, czy ich kawałki pozostawione przez najeźdźców. Tam widać no to, że zarówno lokalna społeczność, jak i państwo ukraińskie, władze działają, próbują przywracać miasteczku no, jakąś normalność. Ale na przykład w Irpieniu, tam gdzie byliśmy w dwóch osiedlach, no tam po prostu są całe osiedla, całe kwartały z domami, które są opuszczone, wielopiętrowymi, nie wiem, 8-10-piętrowymi domami, które są w części spalone, wszystkie zniszczone, co najmniej ostrzałem, jeśli nie z bomb czy rakiet, to z karabinów maszynowych. Wszystkie okna są rozbite i tam na razie nikt nie wraca. Po prostu tam jest zniszczenie takie, że no, widzieliśmy nadal opuszczone, zresztą na moim Facebooku to pokazywałem, nadal opuszczone na podwórkach auta z rozstrzelanymi nie tylko szybami, ale też drzwiami czy maskami, pozostawione sklepy, po prostu obrócone w perzynę, jakbyśmy to powiedzieli staropolszczyzną. Ale rzeczywiście, no jak w małe centrum handlowe trafiły dwie czy trzy bomby, to tam ledwo widać, że ściany były. Dachów nie widać w ogóle, bo one są na podłodze. Szkła nie widać w ogóle, bo ono jest oczywiście rozbite. Czasem nawet nie widać znaków, jakie to były sklepy, tak? Bo to jest tak zmieszane wszystko, obrócone, jak mówię, w perzynę. A propos znaków, widzieliśmy w kilku miejscach, jak rosyjscy żołnierze, rosyjscy najeźdźcy strzelali specjalnie to było widać, strzelali do pomników zarówno bohaterów tej toczącej się od 8 lat wojny na Donbasie, bo w kilku miejscach takie pomniki były postawione tym, którzy zginęli, bo przecież kilkanaście tysięcy żołnierzy ukraińskich zginęło przez te 8 lat na Donbasie. Ale też widzieliśmy w Borodziance ostrzelany wysoki pomnik Tarasa Szewczenki, czyli XIX-wiecznego wieszcza ukraińskiego.
ojca literatury nowoczesnej ukraińskiej. I znaczy to jest niezwykłe barbarzyństwo, tak? Znaczy strzelać do starych pomników bohaterów drugiego narodu. I to pokazuje, że nie ma żadnej przesady w tym, że celem tej wojny Putina jest zniszczenie narodu ukraińskiego, bo on nie uznaje, że taki naród istnieje, uważa, że to są jacyś młodsi, zagubieni bracia Rosjan, czyli po prostu ludobójstwo. I tak to należy nazwać, tak też to nazwał marszałek Grodzki w swoim wystąpieniu przed Radą Najwyższą Ukrainy.
Nawiązując do tej odbudowy, o której pan wspomniał, w pana ocenie, czy to jest realne odbudować najbardziej zniszczone miejsca, a jeżeli tak, to jak długotrwały byłby to proces?
Wszystko jest realne, wie pan, no, jeśli odbudowano w historii przez kilkadziesiąt lat przecież i zmieniając często całą topografię miasta, Warszawę czy Stalingrad, no to wszystko można odbudować. Zresztą te miasta niewielkie, bo największe z nich, Bucza, to ponad 50 tysięcy mieszkańców, nie są najbardziej zniszczonymi miastami w Ukrainie. Najbardziej zniszczonym w tej chwili miastem w Ukrainie o skali takiej samej albo nawet większej jak Warszawa prawie 80 lat temu jest Mariupol. Są inne miasta na wschodzie Ukrainy w tej chwili ostrzeliwane albo już zdobyte przez Rosjan, gdzie również ponad połowa budynków jest zniszczona całkowicie. Tak jak w Mariupolu to jest ponad 90%. To się da, tylko to będzie dla kraju, który nadal toczy wojnę, dla kraju, którego możliwości finansowe już przed tą wojną nie były zbyt duże, chociaż akurat ostatnie lata to jest rzeczywiście taki mały renesans wzrostu gospodarki ukraińskiej i to było widać w ostatnich latach na Ukrainie. To będzie niezwykle trudne i to będzie wymagało ogromnej pomocy z całego Zachodu, zwłaszcza Unii Europejskiej, która, jak myślę, prędzej czy później, mam nadzieję, że prędzej, przyjmie Ukrainę w swoje szeregi. Ale tak, to będzie ogromny, ogromny wysiłek, bo nawet w tych częściach Ukrainy, jak środkowa Ukraina czy zachodnia Ukraina, gdzie walki bezpośrednio, walki piechoty czy czołgów się nie toczą, ani nie toczyły, jak w północnej Ukrainie, w okolicach Kijowa czy Sum, czy Czernichowa, Tam również są ogromne zniszczenia infrastruktury, bo Rosja atakuje rakietami, wcześniej również lotnictwem, teraz już mniej lotnictwem, bardziej rakietami. Bazy wojskowe, bazy paliwowe, czasem mosty i lotniska. Więc praktycznie w całej Ukrainie, nawet zachodniej, są ogromne zniszczenia infrastruktury i Rosji o to chodzi. Ona nawet jeśli być może się powoli godzi z myślą, że w sensie militarnym wprost tej wojny nie wygra, to chce upokorzyć i zniszczyć Ukrainę w sposób ekonomiczny. I dlatego, między innymi dlatego Ukrainie potrzeba ogromnej pomocy ze strony cywilizowanego świata.
Ta wiara Ukraińców w zakończenie się wojny budziła i myślę, że wciąż budzi respekt wśród całego świata. A jak ta wiara ma się teraz?
Wie pan co? Bardzo dobrze, to znaczy właściwie wszyscy mieszkańcy tych miast, zresztą tam ludzie zaczynają powolutku wracać. Tam naprawdę wracają, na przykład rozmawialiśmy z takimi dwoma, może trzema, wracają mężczyźni, ale jeszcze bez rodzin, tak, bez kobiet i dzieci. Oczywiście pozostali tam ci, którzy się ukrywali przed bombami i strzałami zbrodniarzy z Rosji przez cały czas okupacji, czyli około miesiąc. Ale na przykład w tej chwili się szacuje, że do 55-tysięcznej Buczy w tej chwili jest tam 30 tysięcy osób. Tak? I myśmy z wieloma z nich rozmawiali. Ich jednoczy jedno, znaczy wiara w to, że ich wojsko pokona Rosjan i w pewien sposób, trzeba to tak powiedzieć, zemści się na Rosjanach. Tak? Znaczy to się nam, żyjącym w pokoju, wydaje czymś, czy wielu z nas się wydaje czymś nagannym, ale proszę pamiętać, że w 45 i co najmniej kilka lat później wielu Polaków chciało zemsty na Niemczech, tak? I na Niemcach. Więc ci ludzie, którzy potracili naprawdę krewnych, sąsiadów, każdy tam ma kogoś, kto musiał uciec. Każdy tam ma kogoś, kto jakoś ucierpiał. Jeśli nie został zabity lub ranny, lub, przepraszam za otwartość, zgwałcony, to na przykład ostrzelano jego biznes, albo sklep, albo warsztat, albo jego zakład pracy już trzeci miesiąc nie funkcjonuje, bo po prostu musiał się zamknąć z powodu tego, że był w strefie wojennej albo nadal jest. Tam jest rzeczywiście nienawiść do Rosji, Putina i Rosjan, ale też jest taka twarda wiara w to, że wojsko ukraińskie zwycięży i też jest wiara w to, że Zachód Ukrainie i wojsku ukraińskiemu pomoże. Też jest bardzo duży szacunek i wdzięczność do Polski i do Polaków, bo wiele z tych osób, z którymi rozmawialiśmy, dziękowało nam za to, że ich krewni, głównie oczywiście kobiety z dziećmi, są w tej chwili w Polsce.
Gościem w Poznaniu.pl był Marcin Bosacki, senator Rzeczpospolitej. Panie senatorze, dziękuję.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu i wesołych świąt życzę.
Wesołych świąt.